Tej strony Rozik Games. No i gramy sobie dzisiaj w, w, znowu Free Free. Także ja czekajcie, ściszę, bo jest głośno. No i słuchajcie, zostawiajcie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pooglądam sobie wasze komentarze w następnym filmiku, co był. Zobaczę, czy tam coś napisaliście. No a teraz co? Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę do góry. No i co? Nie przedłużam, my przechodzimy. Zagramy sobie na luźno jedną rundkę, tak może. Zobaczymy, czy to wygramy. Także lecimy. Widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, już jest ekran startowy do gry, także gites, no i lecimy. Zobaczymy, czy to wygramy, czy nie. Tak o może być. <clears throat> Sorry, jak będę kaszlał, no bo jestem trochę i, no chory. <clears throat> Sorki za to, bo jestem trochę chory i dlatego. Czemu ludzie nie wyskakują w ogóle jeszcze? Dobra. Lecimy, lecimy. Ja już myślę, że zeskakuję. Dobra, lecimy tam, lecimy tam, tam. Mam nadzieję, że tam dolecę. <clears throat> Dobra, lecimy, lecimy. Powinienem dolecieć. Zobaczymy, czy jakieś bronie są w ogóle fajne. Dobra, już robię tak. Dobra, lecimy. Nie gadajcie, ja chyba nie dolecę. Jaki ze mnie normalnie taki typek jest, że potrzebuję broni. Ja nawet tu nie wleciałem, no co jest? Dobra, wchodźmy przez okno. Siema. Mamy jakąś początkową broń słabiacką. Ale dobra. <clears throat> Weźmy sobie te grzybki, bo one ten jakby dają nam ten pasek. Kiedy tracimy H P, no to nam się odradza przez to. Także gites. No i dobra. O cię panie, no i Scar, którym najbardziej y, lubię grać. Zarąbisty jest ten Scar. Ogólnie jutro się pojawi odcinek, słuchajcie, jak kupuję jakieś rzeczy w Free Free, nawet dzisiaj może się pojawić, więc chętnie zapraszam, bo będę wydawał pieniądze z mojej karty na Free Free, dokładnie tak. Kolejny Scar? A nie, to nie Scar. Ja już mam wszystko. Tutaj powywalam sobie niektóre rzeczy, których nie potrzebuję. Tak, będziemy wydawać pieniądze na Free Free.
Wtedy wydawałem na Stumble Guysa, teraz będę wydawał na Free Free. Dobra, tego nie biorę. Potrzebuję większy plecak ogólnie. Oj, przyblokowałem się czy co? <clears throat> Dobra. Tu coś jest? O, jest plecaczek! Także jak najbardziej git i kolejny skar. Dobra, gites. Teraz idziemy sobie jakieś apteczki też ogarnąć, bo mam tylko jedną i lipa. Dobra. Dobra, to se wezmę, bo do skarra. Nie ma tu ziomków żadnych? Serio? <clears throat> Yy, dobra. Nikogo nie widać, słuchajcie. Po co ja strzelam? Patelnię w ogóle mam iks de. <clears throat> Sorry za ten kaszel, mówię, że taki trochę chory jestem i... O! Moja druga ulubiona... Dlaczego nie skara mam zamienić? Moje dwie ulubione bronie. Jedna właśnie, bo ta ma tak ten i jest na daleko, a skar na blisko, nie? I tak jakoś cały czas teraz. Dobra, mamy apteczkę i spadamy stąd. Dobra, spadamy. Dobra, lecimy, lecimy. O kurde, tu bym, muszę uważać, bo bomby będą wybuchać, dlatego. <clears throat> Będę musiał uważać. Ale lecimy. O kurde. Czemu ja żadnych typów tu nie widzę? Tak mnie to dziwi. Myślałem, że jakieś typy będą. A nie, bo to te właśnie bomby, co mówiłem, że będą strzelać. Tu żadnego typa nie widzę. Dobra, lecimy stąd. Lecimy dalej. O, widzę, widzę ziomka. No chodź się tu nawalać. Co ty, co ty? Ziomek. O kurde, jak? Dobra. Niech to on podejdzie tylko. Gdzie on jest? Słyszę gdzieś go. Ale słuchajcie. Tam jest, tam jest. O kurde! Nie! Ale się wystraszyłem i go nie zauważyłem! O kurde, co to za broń? Ja, to jeszcze lepsze niż legendarne, słuchajcie! To dlatego on mnie ściągnął na trzy hity. O kurde. Ej, szczerze, jeszcze takiej broni nie miałem w tej grze. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę, no i kończymy. Taki luźny odcineczek wpadnie, nie? Ale słuchajcie, że Aż taką broń to jeszcze nie miałem. <coughs> Takiej broni nie miałem. Tu mamy coś z pasa? Nie. Mówię wam, że będę kupywał na pewno, słuchajcie, klejnoty, bo przydadzą się te kryształy. Pokażę wam. Yy, czekajcie. Gdzie są... O, te są fajne skiny bardzo. Chciałbym ogólnie tego mieć. No nie wiem, gdzie są klejnoty, ale se ogarnę. Chciałem peta te też ogarnąć. Najbardziej chyba. Ja chyba se go ogarniemy. Tylko nie wiem, za dwie dychy. Wydamy na razie na, na Free Free dwie dychy tylko, bo jeszcze nie mam pewności, czy tu będzie coś fajnego, czy nie. No ale wydamy. O, ten ziomek jest. No dobra. Także ja zrobię cięcie i widzimy się już za chwilę. Dobra, słuchajcie, ekran ładowania. No i słuchajcie. Lecimy. Lecimy, zobaczymy, czy wygramy, ale lecimy na Clock Tower. <clears throat> Tam jest, widzę Clock Tower. Mam nadzieję, że tam dużo osób nie wyjdzie. Nie, znaczy nie poleci, sorki. <clears throat> Ale dobra, lecimy tam. Dobra, na trzy, dwa, jeden. Skaczemy! Dolecimy na spokojnie. Ale mówię wam, ten ziomek był taki nieprzewidywalny, że miał zarąbistą jakąś broń. Jeszcze musiałem na niego trafić. Dobra, dolecę, dolecę na spokojnie. Lecę na ten tutaj domek. Mam nadzieję, że dolecę. Powinienem. Tak, tak, na spokojnie nawet dolecę tam. Dobra. Pyk, jesteśmy. Mamy tam następną apteczkę, ale wpierw wolę broń wziąć. Dobra, apteczka, jakaś kurde słabiacka broń. Może tu coś będzie, słuchajcie. Też jakaś słaba. Tutaj apteczka. <clears throat> Dobra. Idziemy stąd, tu nie ma żadnej dobrej... O, apteczka. Nawet te lepsze są teraz te apteczki, także... <clears throat> Gites.
Dobra, po co ja strzelam? Nie wiem czemu. Zawsze strzelam. Nie wiem dlaczego w ogóle. Dobra, dobra. Idziemy już na dół, bo potrzebuję lepszej broni. Nie, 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 nie. Dobra. O kurde. Ale że aż tyle? Cię panie. Idźmy tam. Myślałem, że typo. Nie on leży. Dobra. Co? Ile? Ile was? Ona ma deda. O kurde. Dobrze. Nie, no co jest? Czy ja napra- Ona miała tylko dziewięć H P? No ale nie ma co się dziwić, jakaś proplayerka napalona grała. Dobra, a więc taki krótki odcineczek wleciał. Może jeszcze dzisiaj się postaram nagrać, jak robię jakieś openingi z Free Free albo coś kupuję, także co? To było na tyle z tego odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się może potem, może jutro, także na razie.